Tym razem pokażę Wam śliwę wiśniową. Zasadziłem ją w zeszłym sezonie wiosną. Jest u mnie rok. Mam jeszcze tutaj kartkę, nie zdjąłem. Jest to odmiana Pisardii. Bardzo ładne drzewo. Widzicie, spotykane w parkach miejskich, jak i w różnych ogrodach. Tu mamy nazwę, tak jak mówię, śliwa wiśniowa. Dorasta do 5 metrów. Preferuje stanowiska słoneczne, półcieniste. Kwitnienie rozpoczyna w kwietniu. Też mi ją grad ostro potraktował, ale no zakwitła. Dobrze sobie radzi u mnie na glebie. Dobrze zapowiadające się drzewko. Cena w okolicach 22 zł do 30, w zależności po prostu gdzie szukamy. Polecam do nasadzeń ogrodowych. Dzięki za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału. Będziecie otrzymywać informacje o nowych filmach. Pozdrawiam. Do następnego razu.